Informacja dosłownie sprzed chwili. Polacy stworzyli unikatowe w skali światowej rozwiązanie antydronowe. Chodzi o firmę A P S. A M O N i M S W zamiast skorzystać z tych systemów, tworzy specjalnie takie warunki, aby z przetargu polską firmę wykluczyć, a wyłonić izraelską.
Żydzi!
Mamy polskie systemy opracowane przez Polaków w Polsce i sprawdzone w walce na Ukrainie, co wczoraj na konferencji w Polskiej Agencji Prasowej jasno pokazał właśnie gdyński A P S. Jak można przeczytać w komunikacie, nasza firma pokazała materiały z realnego użycia swoich systemów na Ukrainie, śledzenie kilkudziesięciu celów, parametry lotów i przechwycenie przez przeciwdrona. I te kurwy z obecnego zarządu M O N-u rozpisują przetarg na naszą nieistniejącą jeszcze obronę przeciwdronową tak, aby wpuścić zagraniczne firmy. Żeby nie rozwijać naszych polskich perełek, takich właśnie jak A P S. I to w czasie, kiedy zaczynamy być w Polsce regularnie atakowani dronami.